Chudo. Koń najbardziej realistyczny z całej firmy, tak mi się wydaje. Ym, poza tym znam dużo, znaczy no, jakby to powiedzieć, bardzo dużo mam do czynienia z końmi i po prostu widzę, że to jest naj, najbardziej realistyczny, jedny, Boże, jeden z najbardziej realistycznych modeli z tej, z tej firmy. I tak, malowanie tylko takie średnie jest, bo grzyba, yy, jak widać, tutaj jest biała, ale pomalowana na żółto z wierzchu. Ale tak, klatki piersiowej nie ma chudej. Ma prawidłowe wszystko wymiary. Ym, ogólnie jest bardzo ładna. Ogon ma bardzo ładny, piękny. Ogólnie wszystkie tutaj zad, ten nasada ogona pięknie wygląda, wyrzeźbiona, nie łączy się tutaj w ogóle z... Patrzcie, tutaj ogon nie łączy się z y, kośćmi kulszo-, kulszowymi. Dobra, y, to moja babcia. Y, nie łączy się z kośćmi kulszowymi, tylko jak widać jest właśnie taki oddzielny. Y, ma kasztany, y, ma bardzo ładnie zrobione pęciny. Ogólnie stawy pęcinowe, jak widać, razem z koronkami. Naprawdę ładnie jest to wrzeźbione, ładny profil, przepraszam za ostrość, zaraz się złapię. Ostrość! No i się nie złapie. Ale tak, ma strzałki, ma ym, właśnie tą wicherek na, na brzuchu, ma zad, ma wszystko, co jest potrzebne. Bardzo ładnie ma tutaj wszystko wyrzeźbione, pysk. Pysk jest w ogóle bardzo piękny, bardzo ładny ma mm, w ogóle, bardzo mi się podoba jej szyja. Nie jest ani za chuda, ani za gruba, wszystko pięknie jest wyrzeźbione, tak jak u prawdziwego konia w sumie. Ta grzywa mi się strasznie podoba. Ogólnie jest bardzo piękna. Tak. No, także to jest mój ulubiony koń, jakby ktoś się pytał. Tak, no to to by było na tyle. Ym, tych koni, to są wszystkie konie, które pokazywałam. Tak. No, to było top piętnaście, tutaj moją listę, właśnie o to chodzi. I jeszcze będzie top pięć rybaków. No, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i pa pa!